Witam wszystkich ponownie. Dzisiaj będzie taka materiał taki dość banalny, wymiana świec w silniku oplowskim A14NET i w silniku Chevroleta 14LUJ. Najpierw trochę teorii. Wymiana świec nie jest trudna, zajmuje powiedzmy pół godziny i wiem, że 90% z Was umie samodzielnie wymienić świecę bez problemu. Jednak jest 10% osób, które po raz pierwszy chciałyby sobie samemu zmienić świecę, chciałyby się czegoś dowiedzieć, nauczyć, naumieć. I dla nich jest właśnie, dla tych 10% jest właśnie ten materiał, więc kto jest fachowcem, może sobie przewinąć na koniec filmu do informacji. Pozdrawiam. A kto chce trochę wiedzy łyknąć, bo pierwszy raz to będzie robił, to zapraszam do oglądania. I moi drodzy, teraz wymiana świec w warsztacie, przypuszczam, właściwie powinna kosztować 50 zł. Ale przypuszczam, że za 5 dych, bo teraz za 5 dych to się nikt nawet nie schyli na ziemię, żeby to dźwignąć. Przypuszczam, że taka wymiana świec kosztuje w warsztacie stówkę. Po co płacić stówkę? Można wydać na lody, a można sobie te świece wymienić samemu. I teraz zaczynając od początku. Świeca NGK. Zaraz, bo nie widzę, gdzie tu jest znaczek. Jest tu NGK świeca, tak jest. Tu macie symbol tej świecy IFR 7X7G lub 91039. Obydwa numery są poprawne i jak sobie szukacie świec przy zakupie, w trakcie zakupu można podać ten numer lub ten i to będzie odpowiednia świeca do waszego A14NET albo Luja 14. Cóż tu jeszcze? I to tyle. Koszt takich świec 50 zł sztuka, czyli pudełeczko komplet dwie stówki. I wymieniacie sobie to sami, oszczędzając stówę, omijając warsztat. I cóż tu jeszcze mogę Wam dodać? To zostawimy na razie. Sama świeca. Sama świeca. Produkcja Tajland. Tu macie numer IFN, ten sam co na pudełku. O, tutaj jest gdzieś napisane, że to jest Tajlandia. Wymiary tej świecy. Dlaczego wymiary będą ważne, jak będziemy robić kontrolę kompresji, bo sobie przetestujemy nowy miernik do kontroli kompresji. Teraz tak, wymiary tej świecy. Gwint M14 razy 19 długość i razy 1,25 skok gwintu. Uchwyt na klucz 16.
Rozstaw, szczelina między elektrodami 0,7 mm. Z ciekawości, nie wiem, czy to tam widać, mam tutaj dwa listki 0,7 i 0,65. 0,7, tak jak zaleca producent, nie wchodzi. Wchodzi 0,65. Czyli powiedzmy, że jest 500 mm mocniej ściśnięta niż powinna być. Za mała jest ta przerwa, ale tego nie ruszamy. To tak zostawiamy. Na wszystkich świecach jest idealnie, wszędzie tak samo 0,65, więc nie ruszamy tematu. To jest tyle, jeśli chodzi o same wymiary świecy. Kolejna rzecz. Na internecie krąży plotka, że jeśli wymieniamy te świece, ten numer, ten model świecy, to tylko świece japońskie, absolutnie tajlandzkie. Bo tajlandzkie wytrzymują pół przebiegu tego, co japońskie i są w ogóle do dupy, do niczego i o kant stołu rozbić. I powiem wam, narażę się tu pewno sporej części internautów, ale powiem wam, ci co piszą, że Tajlandia to jest syf, to są w grubym błędzie, bo ja już trzeci raz zmieniam świece na tajlandzkie i nigdy te świece mnie nie zawiodły, zawsze robią 60 tysięcy i działają, zapłony nie wypadają, cewki się nie przepalają, nie wiem, tam ludzie wymyślają różne cuda. Świeca tajlandzka jest tak samo dobra jak świeca japońska. Koniec, kropka. Zatem świec japońskich już nie dostaniecie, bo Japończycy tego nie robią. Robią to w Tajlandii, bo w Tajlandii robią to za miskę ryżu, a w Japonii robili to za miskę sake i ryż wychodzi widocznie taniej, dlatego przenieśli produkcję do Tajlandii. Jeśli ktoś kupi świece japońskie, to może to być efekt tego, że był jakiś leżak magazynowy. Może też być, że na przykład idzie to jakąś okrężną drogą na rynek francuski i gdzieś tam te świece japońskie docierają. W każdym razie w Polsce świeca japońska jako tako jest niedostępna. Są tylko Tajlandia, ale nie martwcie się tym, te świece są jednakowo dobre jak japońskie. Dlaczego o tym mówię? Bo wiecie, ja nie wysysam historii z palca, tylko mówię wam to, co w aucie robiłem, co wiem. To są pewne informacje ode mnie. I tak jak mówię, ta świeca robi 60 tysięcy bez problemu. Bez problemu. Drugi mit, który panuje, to panuje taki, że jeśli się jeździ na gazie, zasila się silnik gazem, to świecę się powinno zmieniać w połowie jej żywotności, czyli jeśli jest przewidziana na 60, to świecę zmieniamy po 30 tysiącach kilometrów. I to jest kolejna bzdura i kolejny mit.
Rozmawiałem z gazownikami, którzy mi montowali gaz, z innymi fachowcami. Czy benzyna, czy gaz, ta świeca ma zrobić 60 tysięcy. I to się sprawdza, bo tak jak mówię, ja już wyjechałem 3 komplety tych świec na gazie i to jest tyle, jeśli chodzi o samą świecę. Kolejny temat. Instrukcja dokręcania świecy. Nie widzę, bo bez okularów. Krok pierwszy, dokręcamy ręcznie, zgadza się. Krok drugi, dokręcamy na 1/16 obrotu. Krok trzeci, dokręcamy na, nie widzę teraz, na 1/2 i na 2/3 obrotu. I powiem wam tak, żeby dokręcić ta <laughs> świeca według instrukcji na tym pudełku, to chyba trzeba mieć studia albo magistra. I zamiast się bawić w takie pierdoły, moi drodzy, to zainwestujcie sobie w klucz dynamometryczny. Na kluczu ustawiacie 25 Nm i jest koniec pieśni. Dokręcacie najpierw ręcznie, a potem dociągacie na 25, klucz cyknie i koniec. Żadne 1/16, 20, 40, masakra. Taki klucz kosztuje koło stówki, warto zainwestować, bo on się przydaje do różnych dziwnych innych rzeczy. Oczywiście jeśli się kupi klucz odpowiedni, ten ma akurat zakres od 7 N do 112 i jest chyba najbardziej właściwy do auta, bo no, większość rzeczy idzie tym kluczem dokręcić na moment. To jest tyle, jeśli chodzi o klucz. Co jeszcze przy montażu świec? Przy montażu świec jest ważne, że trzeba mieć długi klucz Fi 16, bo uchwyt na świecy jest na 16 i standardowo musi być długi, żeby ta świeca się schowała w nim. Standardowo w tym kluczu, nie wiem czy widać, powinna być guma. Już tej gumy nie ma. Ta guma ma zapobiegać temu, że jak wkładacie tak na dół, że wam świeca nie wypada. Tu już gumę amba zeżarła, więc jeśli nie macie klucza z gumą, on będzie służył, bo on do samego dokręcania będzie dobry, tylko włożyć świecę trzeba w inny sposób. Jeśli nie macie klucza z gumą, żeby wam ta świeca nie wypadała, to sobie możecie użyć na przykład takiego urządzenia również chińskiego, żeby było śmieszniej. O, Widzicie, to się nazywa chwytak magnetyczny. Ten akurat jest, nie wiem jakiego chwytak, nie wiem, no jakiś tam chwytak pazurkowy, pewno, o, chwytak pazurkowy. Łapiecie sobie w ten sposób i fajnie opuszczacie do gniazda świecy. Jak już to tam macie, to wtedy dopiero dokręcacie kluczem. Nigdy nie wrzucajcie świecy do kanału tak, bo jeśli dobrze wam trafi, to wam uderzy tą zewnętrzną elektrodą i zmieni wam się przerwa i już na dzień dobry przerwa między elektrodami, bo ją ściśnie i wtedy będziecie już na dzień dobry mieli złą iskrę i może być zły zapłon mieszanki, nieodpowiedni zapłon mieszanki. Także nie wrzucamy świecy, tylko wkładamy ją. I to tyle, jeśli chodzi o cały montaż, o samą świecę i o samą wymianę tej świecy. Potem na aucie pokażę Wam, o co chodzi z wykręcaniem świecy, z badaniem kompresji. Przetestujemy sobie taki oto zestaw do sprawdzania kompresji, ale to będzie w następnej części filmu.